Siema, Elo trzy dwa zero z tej strony Janek dzbanek, witam was w następnym odcinku z Fortnite, ale mam lagi. Czekajcie chwilę. Już. Nie wiem, czy mam takie lagi, wiecie? Dziwne, ostatnio miałem dziesięć pingu. E, chcę sobie porobić zadania. Już, aha, daj broń duszkowi ziemi? Ogólnie był update dzisiaj, ale duszkowi ziemi? Duszek ziemi. Daj broń duszkowi ziemi. Chcecie mi powiedzieć, że będzie duszek, który będzie ze mną chodził i nawalał ludzi? I w sumie to by było fajne. Polecę sobie na stację. O, tu może być ten duszek. Tu jest auto, nie? Nie. Co jest? Tu jest auto. Kurczę, chcę znaleźć tego duszka ziemi. Jest duszek wody. Hello? Mam cię, gościu, w nosie, tak szczerze. Uciekaj se. To jest duszek ziemi? Taki brązowy. Nie, to jest wody. A duszek ziemi gdzie? No ja bym chciał znaleźć duszka ziemi. Pewnie daje jakiś nowy dar ten duszek. Kurczę, szkoda, że go tu nie ma. Oj, nie, to auto. Czekajcie. E, maskę oni potrzebuję w głowę. Muszę zabi- zabijać headshotami, spoko. Do, mm, zebrać bronie rzadkie, nie, epickie lub lepsze. piętnaście. Mhm. Spoko. I bronią białą, czyli kataną, nie? No to potrzebuję katanę i maski oni. Jeszcze fabuła jest przecież. Tutaj muszę z nim pogadać. Dobra, to pojadę sobie do niego. To jest gościu. Już.
Umierasz? Ty też umierasz? Ty masz zero. Ile ty masz H P? Ty jesteś poważny. Headshota muszę dać. Ej, no! Ej! No ja chciałem... No nie, nie walnąłem headshota. Nie, dostałem. Dziwne. <laughs> Ja nie mogę. Ten gość nie wiedział, co się stało. Ja tak wchodzę do mu ten, tutaj do bunkra i on nie wiedział, co się dzieje. Ej, czy ty się możesz uspokoić? No nie spam! Dobra. Przynajmniej nie spamisz. Zero ma, zero ma, zero ma, headshota traf! Dobra. O, zadanie. Dajcie. Tu ma celownik? Nie wiem. Ej, dobra ta pompa. Wartownik nawet. Ma dobry damage. To są apteczki, dobre. Tylko dajcie mi im pogadać. Czy ty jesteś kurna poważny? Super. Nie, ja nie wytrzymam. To jest impuls. Gotowość! Tak! Nareszcie to dodali! Jezus Maria, czemu oni to w ogóle usunęli? Ja nie wiem, kto na to wpadł. Boże. Dobra, cięcia. Dobra, jestem już w rundzie. Jakie mam następne zadanie? Zadbaj, zbadaj portal, by znaleźć Jade. Aha, ja myślałam, że zadbaj o to, by znaleźć Jade. A ona tutaj jest chyba. O tu. Nie, ona tu też jest. Nie wiem. Nawet gdzie jest. O, jeszcze dzienne mam. Aha, fabuła. Nie znalazłem tej maski oni. Kurczę. Mhm, mhm. Dobra, nie pojawił się tu samuraj niestety. Szkoda, bo on z niego dropi katana. I miałbym ten, wiecie co. Miałbym kat... Miałbym broń białą, bo katana to jest broń biała. I mam trafić nią piętnaście osób chyba. Tak. Albo to jest... Albo kilofem, no. Taką bronią wręcz. Wiecie?
Ej, no co ty robisz? Czy ty jesteś... Daj się zbadać. Odłamek? Oko? Tam jest gość? O, daj go! Tu jest. O, tu pójdę, tu może być coś. Ale nie, bo patrzcie, on, on chce zabić tego samuraja pewnie. Nie. On tam coś siedzi. To ja se pójdę tutaj. Ja nie mogę, czemu ja mam takie lagi? Dobra, tutaj nic nie ma. Idę na tą miejscówkę. Amo. Kurczę, potrzebuję ten. Ogólnie mam iść tutaj. Muszę tutaj zaznaczę se. Mam tam tysiąc metrów. Znajdę se auto i co tam pojadę, to zrobię zadanie dzienne. Okej, ludzie się biją. Idę ich kilofem, bo to są boty. No, niezłe boty. Dobra, widzowie, jestem już w rundzie, już nawet lecę. I lecę tu, bo tu mam to zadanie. Na tych to się nie muszę skupiać. W sumie one się same robią. Tylko tego duszka ziemi bym chciał znaleźć bardzo, wiecie? Ciekawe, czy jest nowy dar ziemi na przykład. Nie wiem. Gdzie ja mam tylko wlecieć? Tu coś jest. Czemu to jest wędka? Dajcie, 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 dajcie. Epicki P M, nie zabrałem apteczki, ale walić to. Błagam, nie! Dlaczego? Dopiero co tu wylądowałem. Dobra, jeszcze robię te zadania. Cięcie. Widzowie, już jestem tutaj. Mam nadzieję, że teraz nie umrę oczywiście. Nie wiem, w ogóle <laughs> zaoglądałem YouTube'a, więc się nie kapnąłem, czy jest tu. I leciałem stąd gdzieś. Tutaj. No Boże, więcej expa się dostaje chyba. Nie, tu są ludzie, tu są ludzie, tu jest milion ludzi, tu jest milion ludzi. Mam pompę. Mam wszystko. Ja mam wszystko.
To wszystko? Miałem jakąś ukrytą, tajną bazę. No, ukryty warsztat Daigo. Siema Daigo. Aha. Spoko. Jest warsztat. No znalazłem, o. Badaj. Spoko, nie mam czasu, boję się, że zaraz jakiś gościu tu mnie zabije. No już wszystko. Maskę oni mam znaleźć. Spoczko. Postaram się. Dajcie mi to. O. Mm, o, jest ta pompa, ja ją wolę. No to co, muszę teraz po prostu znaleźć tą maskę. Super, nie cierpię tego, że muszę znajdować różne rzeczy, bo zawsze nie, nie da się ich znaleźć po prostu, kiedy się je chce. No jasne, że tak będzie. Teraz będę szukał pięćdziesiąt godzin, nie? Jeszcze zobaczę sobie zadania. Zbierz tom. Tutaj to nieważne. Teraz bierz maski. Du-, duszek ziemi. Muszę znaleźć duszka ziemi. To myślę, że znajdę sobie zaraz. No dajcie tą maskę, no gro. To jest epicki item. Epicki item, naprawdę. To nie jest jakoś dużo chyba, żebyście mi dali po prostu epicki item. Naprawdę, ludzie, no. Dlaczego? Dlaczego? Teraz pewnie nie będę mógł znaleźć tego. Duszka ziemi. Czy tam jest gościu? Nie. To jest auto. Nie, jest gościu! No. Jeju. Maska oni nie. Nic fajnego w sumie. Już wszystko mam przeładowane. Dalej, jadę. Duszek ziemi. Ciekawe jak będzie wyglądał. Pewnie będzie taki brązowy. Chwila, duszka ziemi? Broń. Jezu, to nie chodzi o duszka, to chodzi o taki posąg. Ja nie mogę, ja wiem jaki to jest, ja go widziałem nawet wczoraj, wiecie? Jezu. Zazwyczaj się śpi w lesie, tutaj.
No jak się dwa na mapę respią, no. Przecież cud, żebym ja go znalazł. I jeszcze trzeba być bardzo spostrzegawczym, bo on się tak wtła, wtapia w tło. No nie strzelaj mnie, gościu. No i to by miało sens, że daj broń. Dobra, następne zadanie, no to nowy poziom. Nie wiem. Maska Oni? Maska Oni, uwaga! Uuu. Tej, Klinga. Klinga też chcę. Klinga, Kinga. Mi się kojarzy Klinga z Kinga. Klinga, Kinga. Dawaj na tego gościa. Siemano! No! Czy cię mogę zabić? Umrzyj! Dobrze. Lepsza pompa. Leczenie, leczenie. Zadanie zrobiłem. Przynajmniej. Jeszcze muszę tego duszka ziemi znaleźć. I ten. Bronie mam epickie znaleźć. Mam dać tą broń duszkowi. Jeszcze zebrać te trzy maski. Jejuniu. Jedyne, co ja mogę w tej grze zrobić, to raczej zebrać tą maskę, tylko wiecie. Chyba że... Dwa, trzy, cztery, pięć. Dajcie mi podnieść. No. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie, nie da się. No, ale no... Raczej normalne. Znaczy normalne, nie raczej normalne, tylko po prostu normalne. Potka. Mogę się uleczyć. Mityki mógłbym pozbierać, jak ludzie mają mityki przecież. To mógłbym mityki pozbierać i by mi się zaliczało. Gdzie jest medalioniarz? Nie wiem, dawno nikogo w ogóle nie widziałem. W sumie przed chwilą na pociągu. Ale jak sobie tak chodzę, to myślałem, że szybciej kogoś znajdę. Ciekawe, ile odcinek trwa. piętnaście minut. A. O! Jak ja go nie zauważyłem?
Ja go tam nie widzę w ogóle. No, ty spamerze! On idzie górą. On musi mieć mityka tej tej i on poszedł górą przez maskę. Na sto procent. Pewny jestem. Chociaż... Może na to nie wpadł. Uj. Nie wiem. Jadę stąd. Gdzie ja mogę iść? Mogę zabić go. Nie chce mi się w sumie. Się. Wolę zaczekać, aż ktoś go zabije. Kurczę, no chciałbym znaleźć tego duszka lasu, ale chciałbym też znaleźć ten... Maskę. Medalion. No, nie ruszaj się. Leżysz. Uuu, masz... Dla mnie masz maskę i epickie bronie. Dziękuję, dziękuję, gościu. Ten sobie wezmę, czemu by nie. Dobra, jakie są, mam zadanie w to? Tuś się... Maskę. Aha. Czyli potrzebuję tą maskę. Dobrze, że przeczytałem od razu. Chcę użyć maski. I to wszystko? Wróć do Kendo. Dobra. To teraz tak. Gdzie mój motor? Muszę szybko do Kendo lecieć. I już będę miał wszystkie zadania zrobione fabularne. Czemu ja mam ciągle tyle tego expa? Zrobiłem zadanie. Dostałem tego expa. Dziwne. W ogóle odcinek z Marvel Rivals się wrzuca, wiecie? Się prawie wrzucił chyba. Nowe zadanie biegłości są jakieś takie. Mm, mm, gościu. Ej, to mega spami. Dobra ta broń jest. Duszkowi ziemi, no. Skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest duszek ziemi? Zbierz bronię. Ej, ale zebrałem. Oni pustki. Zebrałem maskę oni pustki, no. No to super. Nie zaliczyło mi to zadanie jeszcze. Hmm.
Potrzebuję epickie bronie. Ja nie mogę. To myślałam, że to może duszek. Dlaczego? A, jeju. Ach. Dobra, może znajdę tego duszka. Ale miałbym farta. Boże. Ej, właśnie. W ogóle wyspa się pojawiła, nie? Chodź tu. Już zrobione? No i nie dają, nie dadzą mi expa. Dziwne. Pojadę, po ten. Pojadę tu, bo tam pewnie będzie ten gościu. Pewnie go zabiję, a i jak go nie będzie, to zabiję bossa i będę z niego mityki, przez to będę miał y, zadanie zrobione prawie. Jeszcze poszukałem jeszcze tego duszka. Co? Są dodatkowe zadania takie? <gasps> Bronie lepsze. Trzy, dajcie. Holo tam jest, ale nie wiem co. Ej, ten gościu tam jest, ja muszę tam jechać. Ja mam tam czterysta metrów, o kurczę. Mm, są jakieś dodatkowe zadania, które się nie wyświetlają chyba, wiecie? Dobra, jeszcze tylko trzysta metrów. No jedź, jedź, jedź. Kurczę. Dobra, w sumie to się tam ukryję i ten gość i go zabiję z krzaka. Biję bossa, biję już go. Dobra, albo wyjdę z tego żywo i bogaty, albo wyjdę z tego martwo. I, i bez niczego wtedy. Gdzie on jest? Łatwo. <laughs> Przez tą katanę, ale łatwo i tak. No bo ta katana jest zbyt O P, tak szczerze.
Bratku. Ty się uspokój! Ty się uspokój! Jejuniu. Jeszcze we mnie te maski trafiły w locie. Dobra. Ja na luzie. Ile potrzebuję jeszcze zabrać ich? Dwie. Jak zabiję tego bossa, to będę miał. Jeju, to muszę go zabić. Czy ty jesteś chory? Te maski to mnie dziesięć sekund leciały. Dobra, dawaj. Ale tu jest mityk przecież. Jeden, dwa. Dobra, ale czy teraz mi zaliczyło przynajmniej, że zebrałem maskę tą? No nie. Teraz? Też nie dziwne to. No oni pustki. Maska, oni pustki. Dziwne. Może dlatego, że zabrałem to po kimś, a ja muszę samemu dropnąć. Dawaj gościu. Już masz zero. Już masz takie zero po prostu. Umrzyj już. No umrzyj. Nic. Itemy, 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 itemy. Nie mogę odlatywać. Dajcie, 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 dajcie. Zobaczymy, co trafię, zobaczymy, co trafię. Dobra, kurczę, ja chciałam zobaczyć, co trafię. No leć! No. Dobra, ukończ zadania tygodnia. Zbierz maski. Oni! Tego gościa medalion tam został. Ja pierniczę. Ja w ogóle zapomniałem, że on miał medalion. Maski oni w tych meczach mam znaleźć. Dobra, czyli tak. Zrobione, zrobione. Zostały mi dwa te zadania. Maski oni pustki. No ale no miałem, nie zaliczyło. I daj broń duszkowi. Hmm. To poza odcinkiem zrobię. No i nadal mam tyle. No co to jest? Zobaczcie, no. Ciągle tyle mi brakuje. Dziwne to jest. Dobra, lecę na tego gościa. O, i teraz mam mniej pingu, widzicie? dziesięć. No. Dziwne to jest. Ojeju.
Co to? P M. Nie wiedziałam, co to. Ten P M jest taki malutki. Zobaczcie, jak mam niewidkę, to mam dziesięć pingu. Wydaje mi się, że to przez to, że mam skina, który ma dużego delaya bardzo, wiecie? No zobaczcie, mam teraz dwadzieścia, trzydzieści. A teraz pum. I od razu mniej mam. Nie, troszeczkę mam mniej. No, proszę bardzo. dziesięć pingu. Widzicie? A i tak mam sto F P S-ów. O, ty skibidi. Dawaj, lecę to po ciebie. Hmm, jednak do niego nie lecę. Oj. Krzak. Hmm. Ciekawe, gdzie jest ten gościu. Jejuniu, jejuniu, odcinek dwadzieścia sześć minut trwa. To w sumie nie tak długo, nie tak mało. Jeszcze może będzie winek. Szkoda tylko, że koronki nie mamy. Ktoś umarł. To znaczy, że jestem ja i ktoś. Dzięki, duszku. Okej, jedzie tu gościu. Ej, to ten, co go strzelałem przed chwilą. To jego auto zabrałem chyba, nie wiem. Kurczę, ja nie wiem, kto to wymyślił, że ta klinga się rozwala. Wybuchł! No, już tysiąc dostał. Albo ma jeden H P, ale ja bo nie wiem. No jeden H P ma to jego auto. Spokój się. No i co teraz zrobisz? Jak sobie siedzę za drzewem. No! Nieźle. Brawo, ja. Dobra, on pada. On, ja też. Nie, ja nie. Ja jednak tak!
Dobra. Teraz biegnij. Kliknąłem sprint, a to mi nie biegło. No ty kiblu! No ty sz... No nie! No ja nie waliłem tą kataną, no! Boże, no jak można tak grać? Jak można tak grać? W ogóle włączyłem sobie we wszystkim auto odbieranie. Ojeju. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście rzeczy. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Chwila. Czyli pięć poziomów zdobyłem, to mam osiemdziesiąty już. Nie, siedemdziesiąty ósmy. Dziwne. Chwila, aktywna subskrypcja? Aha. Nawet nie wiedziałam. Nie, mam rejoin. Dobra, nie wiem, nie będę przedłużał. Yy, jeszcze to zobaczę. Aha, zaraz będę miał to. Dostałem to wszystko. To pięć poziomów zdobyłem. Jeszcze pójdę na mapki. Dobra, widzę, no to co? Narka, sayonarka. A, w ogóle jak to widzicie, to jest stream na Twitchu. Z Fortnite'a. Z yy, tych mapek takich. Narka!